Nazywał się Geralt z Rivii. Był wiedźminem, zabójcą potworów.
Pierwszy Wiedźmin spędza sen z powiek wielu graczom, a dla wielu jest najlepszą częścią Wiedźmina. Debiut perełki polskiego game devu, czyli CD Projekt Red, październik 2007 rok, silnik Aurora od BioWare, który był wykorzystywany w Neverwinter Nights, czy Star Wars KOTOR. Czy był to przepis na sukces? W 2007 roku dla wielu tak. Obecnie? Absolutnie nie do przejścia. Chcę sprawdzić, jak debiut Redów trzyma się na przestrzeni lat oraz czy był i jest to kot, czy może od zawsze był to gniot. I jako że mamy do czynienia z grą Clicker Action RPG, wcielamy się w postać Geralta, sławnego wiedźmina, zabójcę potworów, postrach dziewic z serii książek Sapkowskiego. Akcja rozgrywa się 5 lat po wydarzeniach z książek, mianowicie po Wielkiej Wojnie na Północy. Nasz Wiedźminek został odnaleziony przez Vesemira, Lamberta, ale ma amnezję i tak to się generalnie wszystko zaczyna. Siedzibę Wiedźminów, niegdyś fort nie do zdobycia, a dziś ruina niczym szczecińska Wenecja, atakują gangusy ze znakiem jaszczurki, kradną zapiski znachorów i uciekają. Naszym zadaniem jest ich odnaleźć i odebrać przepis na sok z gumi jagód, który zaiwanili. Na tamte czasy graficznie Wiedźmin wyglądał dobrze? No dzisiaj tego byśmy tak nie nazwali, ale wtedy myślę, że u niejednej osoby wywołało to efekt.
Wow, ale wspaniała grafika!
Teren, jak i ilość szczegółów była na powiedzmy wysokim poziomie, kolorystyka szara, brudnawa, dająca poczucie, że naprawdę znajdujemy się w średniowiecznym słowiańskim klimacie. Muzyka z mocnymi akcentami słowiańskimi, podrasowana dudami czy innymi trąbkami, generalnie buduje fajne napięcie. Lokacje takie jak obrzeża Wyzimy, czy sama Wyzima klasztorna daje poczucie biedy, zarazy. Z kolei Wyzima handlowa jest bardziej urozmaicona kolorystycznie, NPC mają lepsze ubrania, co daje taki sznyt bogactwa. Więc gra kolorów jak najbardziej tutaj siada. Postacie są na ogół drewniane, bez duszy, oczy skierowane w otchłań, ale dialogi co nieco podciągają ten aspekt. Oraz to, co mnie osobiście najbardziej boli w serii Wiedźmina, to ogromny recykling NPC. Po dłuższej chwili mam wrażenie, że rozmawiam z typkiem, z którym rozmawiałem dosłownie 2 minuty temu, tylko teraz zapuścił brodę albo zmienił czapkę, co bardzo psuje imersję. No ale jest jak jest. Walka wygląda dosyć ciekawie z perspektywy animacji, lecz w rzeczywistości jest ona tragiczna. Dlaczego? Po pierwsze, silnik Aurora Engine oparty jest na systemie walki z D&D 3, przez co mamy do czynienia z rzutem kostką w czasie rzeczywistym.
W dużym skrócie, statystyki plus modyfikator w postaci oczek na kostce daje nam konkretną reakcję przeciwnika na zadane obrażenia lub które otrzymuje Geralt, co daje poczucie systemu walki, który rozgrywany jest na papierze. Jak ogrywałem pierwszy raz Wiedźmina dawno temu, to miałem takie
Wow, ale on macha tym mieczem. Wszystkich naraz, wow, ja cię, ale sztos i.
a teraz raczej ja się kręcę, co za złom. Atmosferę do walki podkręcają jednak eliksiry i znaki. Co jest fajne w pierwszym wieśku? Ano właśnie alchemia. Nie jest to nie wiadomo co, ale mamy tutaj zostawione pewne pole do popisu, bo opcji ważenia konkretnego eliksiru mamy na trzy sposoby. Pierwsze, czyli recepturka w konkretnej książce. W początkowej fazie gry są raczej małe boostery niż konkretne mocne eliksiry, co można logicznie wytłumaczyć, że nasz biały wilczek uczy się na początku najprostszych rzeczy. Druga to eksperymenty ze składnikami. Wrzucamy co popadnie i patrzymy, co tam nam się upichciło. No i trzeci sposób to wybranie sobie z recepturki i zmiana składników na te, które nam dają dodatkowe bonusy, czyli składniki z dodatkiem albedo, nigredo lub rubedo. Niewielki upgrade, ale jest pole do zabawy. No i znaki. Tutaj sprawa wygląda niestety dosyć prosto i rzekłbym surowo. Ale to dobrze, bo Wiedźmini to nie potężni magowie, tylko prości kuglarze. Wiatr dmucha i ogłusza, ogień pali, tarcza chroni, urok zauracza, no i Yrden? No ten znak jest bardzo dziwny i chyba twórcy niekoniecznie wiedzieli, jak to rozegrać, ale w pierwszym Wiedźminie mamy kółeczko, w którym są kolce i jak przeciwnik nie wejdzie, to dostaje damage, trochę jak pułapka w filmach o szukaniu skarbów. Znak ten ewoluuje, ale o tym będzie mowa w innym filmie. No i wreszcie rozwój postaci. Myślę, że podział drzewka umiejętności na walkę, znaki, alchemię, ogólne statystyki i kolory talentów to świetny pomysł. W połączeniu ze skalowaniem otrzymywania doświadczenia na konkretnej lokacji, który zapobiega przelewelowaniu naszej postaci, zmuszając nas do ruszenia linii fabularnej, a nie nadupcania utopców w nocy nad rzeką, zmusza nas ten system do
O nie!
myślenia i lekkiego, ale to naprawdę lekkiego planowania, bo nie jesteśmy w stanie odblokować każdej jednej umiejętności w drzewku. Zabraknie nam parę poziomów, aby odblokować srebrne lub złote talenty na końcu gry, więc musimy myśleć, w jaki styl Geralta chcemy iść. Ale uprościli to na tyle, że nawet jeżeli weźmiemy wszystkiego po trochu, to i tak finalnie będziemy wymiatać przeciwników jak muchy. Jedynie problem może być z final bossem, ale jako że to jest RNG, to czasami jesteśmy go w stanie ściągnąć na hita. Fabularnie jest to w mojej subiektywnej ocenie najlepsza część Wiedźmina. Oczywiście nostalgia odgrywa bardzo dużą rolę, lecz nie spotykam się z zawodem, wracając do tej gry, bo sprawia mi ona naprawdę dużo radości, mimo wszystkich niedogodności, które ta gra posiada. Wybory niosą ze sobą konkretne konsekwencje, dialogowo jest dosyć syto, dużo ikonicznych tekstów,
Zamknij się, skurwysynu.
no i możliwość wybrania ścieżki, czyli można obrać jedną z trzech stron, co ma wpływ finalnie na fabułę i rozwój sytuacji. Zdarzają się momenty, w których nie wiemy konkretnie, co mamy zrobić, dlatego dziennik Geralta odgrywa tutaj kluczową rolę w robieniu postępów w grze. Gra jest dosyć mocno liniowa poprzez zamknięte lokacje, ale próbuje nam to utrudniać, nie dając wszystkiego na tacy, co jest naprawdę spoko.
Lecz jedna linia dialogowa nie ma nadal dla mnie sensu. Że została umieszczona w grze, ni to smaczek, ni to kluczowy wybór, po prostu jest. Czyli zdemaskowanie Javeda jako Raymonda. Okej, możemy go zdemaskować, ale po prostu giniemy. Po co to? Nie wiem. Niedokończony wątek pozostawiony w grze? Nieusunięty, nieudany wątek? Ciężko powiedzieć. Dostajemy gratulacje od postaci, ale finalnie musimy wczytać grę i wybrać poprawne dialogi. Bez sens.
Azar rozgniótłby cię jak pluskwę. Naprawdę chcesz zginąć?
Tak.
Faktycznie jesteś
Bystry Wiedźminie, ale nie dość bystry.
ale nie dość bystry. Przewidziałem i taką ewentualność.
Taką ewentualność.
Moi ludzie tylko czekają na sygnał.
Czekają na sygnał. Nie wyjdziesz stąd żywy.
Nie wyjdziesz stąd żywy.
Zobaczymy.
Zabić Wiedźmina! Nigdy nie stanowiłeś zagrożenia, Wiedźminie.
Szczerze wątpię.
Żegnam, Geralcie.
Ostatnia linijka tego dialogu jest ucięta, więc może to świadczyć o tym, że po prostu Redzi o tym zapomnieli i puścili grę taką, jaka jest. Ale nigdy się chyba tego nie dowiemy. Zobaczymy, co będzie w remake'u. No i wiadomo, drogie dzieci, może fabułą to nie jest, ale karty musicie zbierać. Pierwszy Wiedźmin ma swoje wady. Dużo wad. Ale ma też i zalety i też ma ich sporo. Ale czy z perspektywy czasu jest to dobra gra? Raczej jest to przeciętniak z dobrą linią fabularną, jak dla wielu topornym systemem walki. Ale jeśli ktoś zaczął od pierwszego, na pewno jest w stanie do niego wrócić. Może po lekkich modyfikacjach. Ale każdy, kto zaczął od dwójki czy trójki,
<coughs> Prawdziwi pseudofani.
uważają, że gra jest zbyt toporna, bo nie ma minimapy z GPS-em i spamowania zmysłów do szukania wskazówek. Gra stawia ich przed ciężkim zadaniem, jakim jest użycie mózgu do rozwiązania questa, czyli to za wiele dla TikTokowych mózgownic. I za to ją właśnie kocham. Podsumowując, ogólnie przeciętniak nawet jak na 2007 rok, ale dla mnie to osobiście to jest kot. Czekamy na remake i jeszcze pewnie zatęsknimy z drewnianym systemem walki i brudnym klimatem Wiedźmina z 2007 roku. To był Marshall, trzymajcie się ciepło, TikTokowe mózgi. Na razie.